Widzicie tego kangura tam na tle jeziora? Udało mi się go upolować dzisiaj. Jest ich tutaj sporo w tych okolicach, ale jak na razie to ten jeden tylko udał mi się tak, że nie ucieka, że mogę go sfilmować. Wszystkie inne uciekały, nawet nie zdążyłem kamery wyciągać, a ten spokojniutko siedzi. Przyjechałem dzisiaj na to jezioro, które tam widać. Przyjechałem na ryby z nadzieją, że złowię jakiegoś okonka albo coś. No niestety spędziłem kilka godzin i nic nie złowiłem, ale byłem na tyle przewidujący, wiedząc, że wokół tego jeziora, jezioro to otacza las iglasty, więc zabrałem ze sobą również koszyk na grzyby. No, w tej chwili jest dokładnie połowa, środek właściwie zimy australijskiej, połowa lipca. Grzybów może już za bardzo nie będzie, no ale przechodząc wcześniej zauważyłem, że gdzieś tam jeszcze coś prześwituje i zobaczę, może uda mi się chociaż na kolację coś uzbierać. A kangur ciągle siedzi, w ogóle się nie wystraszył. Ja tutaj, o, nawet jest i drugi obok. Ja tutaj zacząłem przemawiać, a one ciągle sobie w pobliżu tutaj się posilają. W ogóle nie zareagowały na to, że jestem blisko.
Na samym skraju widzę dwa pierwsze grzyby. Nie wiem, co to jest za grzyb, ale zobaczymy. Takie jakieś wyblakłe. Ciekawe. Ciekawy grzyb. Wygląda trochę jak boczniak. Chociaż ja nie wiem. <laughs> Zabiorę ze sobą. Może uda mi się rozszyfrować, co to za grzyby są. Ale takie ciekawe troszeczkę. Widać, że rosną na jakimś spróchniałym drewnie. Chyba korzonki mają. Naprawdę interesujące. Czyżby to były boczniaki ostrygowate? Tak wyglądają. Byłyby to pierwsze boczniaki, które znalazłem w Australii, w lesie. Ciekawe. Jak widzę, dominującym gatunkiem grzybów w tym lesie o tej porze są maślaki. Już dosyć spore, duże. No, rosną dookoła. Duże, ale dosyć suche. Widać, że to jest chyba inny gatunek maślaków, ale wygląda zdrowo. Może wezmę kilka na ususzenie. Wchodzę w głąb lasu. Zobaczymy, co tutaj będzie rosło. Jak na razie nic nie rośnie, nic nie widzę. No ale przejdę się kawałek tym lasem i będę się rozglądał. Może jakiś jadalny grzybek się znajdzie. Jak na razie widzę muchomora.
Są też kolejne maślaki. Duże. I kolejny muchomorek. Czerwony. Ukrył się. Jak na razie to tylko maślaki. To już stare kapcie. Ale mam nadzieję, że może znajdę również kilka rydzów na dzisiejszą kolację. Ups, mokro tutaj. Trochę. Muchomory to drugi gatunek grzybów, które dzisiaj najczęściej spotykam. Kolonia muchomorów. Jeden, drugi, trzeci i kolejny. Jeszcze jeden. I tak dalej. Jeszcze jeden. O, gdyby te muchomory były jadalne, to bym ich nazbierał. Niestety nie są. Jeszcze i jeszcze. I dalej. I tutaj bardziej rozwinięty. I jeszcze jeden za drzewem się ukrywa. Też kolorowy, jak z bajki. Rzeczywiście, gdzie nie spojrzę, to tylko muchomory.
No i w końcu jest też coś dla mnie. Są rydze. Bardzo mało ich tutaj jest, kilka. Stare już widać, takie nie bardzo, ale może z jednego jeszcze z nich uda mi się zabrać ze sobą. No ten jest ładny, zdrowy. Zabiorę. I tutaj jeszcze rośnie drugi taki nieduży. Będzie też fajny, myślę. No, ładnie wygląda. No dużo mi nie potrzeba. Może znowu 6, 8 i to mi wystarczy. I jeszcze jeden nieduży. No i trafiłem jeszcze na kilka rydzów. Myślę, że z 2-3 jeszcze z tych wezmę. Zabiorę ze sobą. I to będzie wystarczająca ilość na moją kolację. Zobaczę, jakie one są. No, tu jest ładny. Ten wygląda dobrze. No, ten może być. Ok. Te tutaj raczej, te dwa nie. Za duże, ale tu są w trawie jeszcze mniejsze. Fajne. Ładny, fajniutki. Tak. I obok jeszcze jeden mały. Zobaczymy, co dalej. Tutaj są dwa bardziej wyrośnięte. Wyrośnięte i razem zrośnięte korzonkami. No nie wiem. Zabrać, nie zabrać. A, zabiorę. O, jeszcze jeden mały tutaj. Obok. A ten już niedobry. Rozgnieciony. No i tutaj coś jeszcze jest. Trochę większy, ale zdrowy.
I ten też nie za duży, nie za mały. Do zjedzenia doskonały. I no jeszcze jeden tutaj ładny. Widzę. Tu są dwa, ale tutaj taki troszeczkę mniejszy obok. No fajny. I co my tu jeszcze mamy? Gdzieś tu widziałem jeszcze coś. O, tutaj pod igliwiem się ukrywa jeden taki spory. O, trochę może za duży, ale nie wiem. No, niech będzie. I tutaj dwa małe. Jeden mały i jeszcze jeden. Właściwie dwa. Obok siebie maleńkie. O, jednego łamałem, drugi się też odłamał. To wszystko. Więcej mi nie potrzeba. No i trafiła mi się jeszcze jedna grupka tych rydzów. No ale naprawdę to chyba wezmę tylko trzy z nich. Bo widzę takie, tam jest jeden taki fajny, to jest ładny. No i tam dalej w trawie też widzę jeden rośnie nieduży. To może go zabiorę. Gdzie on się podział? Gdzieś tutaj był. No, ukrywa się tam w igliwiu. O. I jeszcze jeden ładny, ale go już nie będę brał. Dosyć spory, dosyć duży, ale wygląda zdrowo. No ale już nie chcę. Nie biorę. Niech sobie rośnie. A ponieważ zaspokoiłem już swoje potrzeby grzybowe na dzisiaj, więc będę wracał do samochodu i później pomaleńku ruszę w stronę domu. Mam około 80 km. A maślaków naprawdę jest jeszcze sporo. Rosną całymi kępami, ale naprawdę nie będę ich zbierał. Może tylko kilka sztuk bardziej takich zdrowych na ususzenie, ponieważ już mam sporo ususzonych grzybów. No, tych maślaczków to na pewno nie zostawię. Tak pięknie wyglądają, że chyba zabiorę je ze sobą. Po drodze mijam jeszcze kolonię maślaków. Duże sztuki.
Ale nie będę ich brał już. Ten jest duży bardzo. Można porównać. O, porównamy go inaczej. Dałem go do koszyka, żeby pokazać, jak duży wyrósł. I jestem przekonany, że jest zdrowy. Spójrzcie na korzonek. Zupełnie, zupełnie zdrowiutki. A w koszyczku mam tylko tyle grzybów. Nie będę więcej zbierał. Te u góry trzy dziwne. Nie wiem, co to jest. Muszę być bardzo ostrożny. Muszę bardzo dobrze poznać te grzyby, nim je spróbuję. Raczej nie będę próbował może, jeżeli nie będę pewny na 100%, co to za grzyby. A oto jezioro, na którym kosiłem wędką dzisiaj przez kilka godzin. Machałem, machałem i nic nie wymachałem. W ogóle ani jednej rybki. Ryby dzisiaj mnie zawiodły, ale nie mogę powiedzieć, że wracam z niczym. Mam ze sobą trochę grzybów. No więc nie jest to zupełnie nieudana wyprawa. Fajnie było. Świeże powietrze, dosyć chłodno, ale nie padało. Jutro ma już się zmieniać, czy pojutrze, i znowu kolejny tydzień deszczowy. No nie wiem, kiedy wyruszę na ryby. Na grzyby to już prawdopodobnie w tym sezonie nie pojadę, a na ryby to nie wiem. Może przytrafi się jakiś inny fajny dzień, to jeszcze gdzieś ruszę. A na zakończenie widzę jeszcze tam pod drzewami na łące pasące się kangury, całe statko.
No i to by było wszystko, jak na dzień dzisiejszy.